Takim, myślę, nowym trochę etapem było zaczęcie pracy na TikToku. I skąd się narodził ten pomysł, słuchajcie, na tłumaczenie różnych słówek i powiedzeń?
My się tak zbieraliśmy w ogóle do tego TikToka bardzo długo i raz się zebraliśmy, robiliśmy inne rzeczy, ale potem jakoś nam się tak coś tam się rozminęło, potem znowu zaczęliśmy.
Dokładnie.
W ogóle też twoi rodzice mówili o tym, żeby nagrywać właśnie coś po angielsku.
Dokładnie. Tak. Moi rodzice głównie naciskali na to. I tak jakby dopóki tego nie zrobiłem, nie widziałem tych wszystkich wyświetleń i reakcji.
Tak.
I to też jest najfajniejsze, że to jest wartościowy content, z czego jesteśmy dumni.
Tak.
Nie wierzyłem, że to tak może wystrzelić. W 60 dni mieliśmy 30 milionów wyświetleń. To jest bardzo imponujące.
Tak. To jest bardzo motywujące, to na pewno.
O, i motywujące.
No właśnie, ale też zastanawiam się, no bo wiadomo, Igor mieszkał w Londynie, ale ty, Magda, uczyłaś się wcześniej tych... Czy Igor cię zaskakuje tymi, wiesz, swoimi wyborami, czy ty jednak faktycznie, no, uczysz się, wcześniej przygotowujesz się tych słówek?
My robimy w ogóle tak, wszystko nagrywamy na raz, nic nie powtarzamy. Igor po prostu mówi, no mam to, to i to, dobra, robimy, siadamy i tyle. I tyle. Więc to wszystko idzie tak bardzo spontanicznie i chyba w tym też jest tego urok, że tam i są błędy, i trochę się pośmiejemy z siebie, ale chyba dlatego to ludzie też oglądają, tak mi się wydaje.
TikTok moim zdaniem jako aplikacja widzi tą naturalność. Instagram no propsuje trochę coś innego, jakiś inny styl życia, a na TikToku się sprzedaje naturalność. I zawsze to jest jedno ujęcie. To tak naprawdę zajmuje nam 60 sekund, żeby to nakręcić. No pomysł trochę.
Oj, to musicie mieć dobrą wprawę, bo jak ja coś próbuję, to schodzi mi ze 2 godziny, serio.
Dłużej schodzi z montowaniem i
Montaż, dokładnie.
Tak.
tak, dłużej z tym schodzi, ale samo nagrywanie jest szybkie.